Siema, witam serdecznie moi drodzy. No i dzisiaj rozgrywamy finał Ekstraklasy 2015-2016. Przypominam, że w niedzielę Piast Gliwice podejmuje Zagłębie Lubin, a Legia Pogoń Szczecin. I tym samym, moi drodzy, no, waży się Mistrzostwo Polski. Właściwie już wszyscy wiedzieli, myśleli, że po wyniku Legii 4-0 z Piastem tytuł mistrza jest przesądzony, ale ostatnie wyniki ostatniej kolejki, gdzie Piast wygrywa z Ruchem 3-0, Legia przegrywa z Lechią Gdańsk po pięknym golu Peszki 2-0. Wszystko jest w grze. Oba zespoły mają po tyle samo punktów, bodajże chyba po 42 i na ostatni mecz jest wszystko do rozegrania. Mamy ze sobą dwa blisterki, każdy blisterek na jedną połowę. No i nic, nie ma co tracić czasu. Oczywiście karty rozegramy sobie dwa mecze naraz. Remis w przypadku obu drużyn daje zwycięstwo Legii. Wygrana Piasta i wygrana Legii daje zwycięstwo Legii. I tylko i wyłącznie przegrana Legii albo remis Legii przy wygranej Piasta daje zwycięstwo Piastowi. Limitki nie grają. Zobaczcie, mamy limitkę Piasta, ale limitki nie grają. Możemy ją dać tutaj jako dekorację. To jest pierwsza połowa i zaczynamy. Drugi blisterek sobie otworzymy na drugą. Loga także nie grają. I mamy tak, Śląsk Wrocław, Legia Warszawa i proszę, już mamy Koszta, strzela na 1-0 dla Legii. Ruch Chorzów. Mamy Pogoń Szczecin, moi drodzy, jest już 1-1 w meczu na Łazienkowskiej. Zagłębie Lubin niespodziewanie strzela tutaj gola. Będzie sporo, chyba rozegramy sobie tylko jeden blisterek. I Jagiellonia Białystok. Jeżeli będzie sporo goli, to rozegramy sobie jeden. Zobaczymy też, jak będzie z czasem. Druga saszetka. Ja tej edycji jeszcze nie mam skompletowanej, o dziwo. Tu mamy jest Pogoń, bramkarz może oczywiście i Pogoń sensacyjnie wygrywa. Piast Gliwice, kolejny bramkarz Matuła strzela na 1-1. Tutaj mamy <laughs> Zagłębie Lubin, każda karta wchodzi. Lechia Gdańsk nie gra i Śląsk Wrocław nie gra, ale Guldan z Zagłębia Lubin strzela. I w tym momencie mistrzem Polski, pomimo tego, że Legia przegrywa 1-2, Piast przegrywa 1-2, to Legia jest mistrzem. Ale to jeszcze nie koniec emocji. Lecimy dalej.
Zobaczmy, co nam przyniesie tutaj Cracovia. Legia Warszawa budzi się 2-0, Kucharczyk 2-2, przepraszam. Ruch Chorzów nam tutaj nic nie daje. Lechia Mila, niestety jeden z wielu, z największych chyba przegranych obok Szukały. No, brak powołania, co tu dużo mówić. Pogoń Szczecin, Rudol. Pogoń po raz kolejny wychodzi na prowadzenie i już wygrywa Pogoń 3-2. Nadal w tej sytuacji mistrzem Polski jest Legia. I mamy już tu nam się wyjałania. Piękna karta. Mamy Piast Gliwice, moi drodzy. Wyrównuje na 2-2, na 2-2 i w tym momencie to Piast zostaje mistrzem. Górnik nie gra, Górnik drugi. Górnik będzie walczył o utrzymanie, także Łęczna o utrzymanie, Cracovia i Cracovia. Tutaj niestety Cracovia będzie walczyć o puchary. Ostatnia saszetka, moi drodzy. Zobaczmy. Ruch Chorzów, Wisła Kraków, Pogoń Szczecin 4-2. 4-2. Legia Warszawa na ikonie. Piękna karta wpada i jest, moi drodzy, 3-4. Wisła Kraków i Zagłębie Lubin. Koniec pierwszej połowy. Wielki mecz. Wielki mecz. Po pierwszej połowie, pomimo tego, że Legia przegrywa, Piast także przegrywa, mamy wynik taki, który premiuje awansem Piast. Nie, Piast, Legia Warszawa, ale przed nami jeszcze jedna połowa. Wynik tutaj zdecydowanie będzie hokejowy, ale trzeba się bawić. Trzeba się bawić, to w końcu jest finał. I zobaczmy, co mamy tutaj. Zobaczcie, nawet Legia, zobaczcie, jak weszło fajnie. Tutaj mieliśmy limitkę z Piasta, tutaj mieliśmy limitkę z Legii. Fajnie to się ułożyło. Tak miało być. To były blisterki specjalnie na mecz. Mamy ich 5 i szybko lecimy, moi drodzy. Zobaczmy. Lechia. Mamy Górnik, Lechia znowu i Pogoń. Pogoń ucieka, zdecydowanie Pogoń ucieka. To już jest 5. Podbeskidzie i Jagiellonia Białystok, ale Pogoń tutaj, no Legia traci kontakt. Dwie bramki do remisu, który dałby przy tym wyniku Piasta zwycięstwo Legii, chociaż Legia nadal się broni, bo Piast przegrywa. Mamy tutaj super gwiazdę, piękna karta Paixão, przepraszam. Mamy Jagiellonię, Mamy Zagłębie. No, Piast jest również w nieciekawej sytuacji. Piast, jest Piast, jest Ziwek. I Piast tutaj kontakt nadal ma kontakt. Jedna bramka Piasta i to Piast zostaje zwycięzcą. Cóż za emocje. Niesamowicie nam się to tutaj układa. Wszystko jeszcze jest w grze. Patrzcie. Patrzcie na to. No jak takiego czegoś nie uznać. No ale oczywiście uznajemy to jako jeden gol. Nie było nic mowy o to, że podwójne double robimy jako dwa. Jest to jeden gol. No i tutaj Podbeskidzie zdecydowanie w lepszej sytuacji teraz. Cracovia, Legia. Legia ma już 4-5, przegrywa tylko. Zagłębie Lubin znowu powoduje, że to Legia jest na tą chwilę mistrzem. No masakra, masakra. Dwie saszetki. Zobaczcie, Śląsk Wrocław, kluczowy zawodnik. Mamy Cracovię. Mamy Ruch Chorzów, Wisła, Pogoń. Kładzie na łopaty, niestety w tym, ale Piast się broni. Szmatuła, drugi gol. Drugi gol, no co za emocje. Raz, dwa, trzy, cztery, 5-6 przegrywa Piast. No, jedna bramka Piasta dawałaby tutaj zwycięstwo i mistrzostwo. Lech Poznań, pierwsza karta chyba Lecha. Zagłębie tutaj, grzebie. Jezus, co ja porobiłem już w tych emocjach, moi drodzy. Patrzcie, co porobiłem. Tutaj nie, to była Pogoń, nie Zagłębie, czyli Pogoń strzela i w tym momencie jest tutaj remis. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale Zagłębie po prostu w ostatnich minutach Tosik wyrywa zwycięstwo, a czy mistrzostwo Piastowi. Cóż za tragedia. Jagiellonia Białystok, Górnik, Lech i Korona. Nie ma, moi drodzy, nie ma. Legia pomimo porażki z Pogonią zdobywa mistrza Polski, mistrza Ekstraklasy 15-16. Wielkie brawa, mimo tego, że sercem byłem patriotyzm regionalny za Piastem, no ale piłka to piłka. Mam nadzieję, że Wam się ten podwójny, duży wynik 4-6 i 5-6. No nic, walczymy dalej, ale już nie w Ekstraklasie. Czeka na nas Champions League już niebawem. Za kilka, tydzień, dwa. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!